Siema, siema, z tej strony Ineczko SP, a dzisiaj kolejny odcinek z EMESPOwych Świąt. Tutaj macie pierwszą rzecz z kalendarza adwentowego. Nie przedłużając, zostaw suba na kanał, łapeczkę w górę i lecimy z tym odcineczkiem. A dzisiaj odcinek będziemy przebierali się za Mikołaja. Jestem tutaj przebrany za elfa, żeby tak było charakterystycznie. A teraz zmienimy siebie na Mikołaja. Mi się wydaje, że to może być ciekawy odcinek i co jakiś czas właśnie będziemy upodabniali się do kogoś, kto jest związany ze świętami. W pierwszej kolejności wybiorę make-up. Dobra, ja podczas szukania make-upu znalazłem cudną czapeczkę, oczywiście ją wezmę. Zmienię na kolor ciut bardziej czerwony. Tak się prezentuje czapeczka, make-up zrobiony, następnie będę szukać ładnych włosów do tej czapki, więc trzymajcie kciuki za mnie. Szukałem czegoś lepszego, ale znalazłem coś takiego. Bardziej mi to przypomina panią Mikołajową. Następnie będę szukać takiego ubrania Mikołaja. A tej mi się nie udało wybrać, nie było takiej ładnej. Dlatego wybrałem coś takiego, ładną sukieneczkę. Robimy panią Mikołajową, jednak zmiana planów, sorry. Zostały nam teraz tylko butki. Butki wybiorę takie, oczywiście lub kupujemy. Tutaj macie osobę, która wygrała w poprzednim odcinku oraz która wygrała pakiet Kosmo. A żeby wziąć w tym losowanku na suknię Not Level, napiszcie do mnie na PW Mikołaj. Ja się z wami żegnam, zostawcie suba na kanał, łapeczkę w górę. Pa!